Bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda.
Wow.
Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba.
Ooh la la.
Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana.
Come on!
Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł. Wiem, jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mmm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę.
Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu! Zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę.
Yes!
Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie! W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie!
Please.
Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki!
Oh no!
Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. <gasps> Ale to ty pierwsza go jesz.
Okay.
No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. <laughs> Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne.
No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Y, nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow.
No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy?
Hmm?
Wiem! Trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć.
Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hey!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi. Co jest? Gdzie my jesteśmy? Witajcie w challenge'u tajemniczych przycisków. Co to za challenge? Dlaczego jesteśmy w klatkach? I dlaczego tu są kamery? Czy ktoś nas obserwuje? Zabierzcie nas stąd! No i po co te krzyki? Przed wami cała zabawa! Naciskaj przycisk, nie bój się! To prawda, przycisk wcale nie jest straszny, zwłaszcza że wylosowałaś pyszny napój ze Starbucksa. Zobaczcie, jaki wspaniały!
Yummy.
Z bitą śmietaną. Jillian, to wszystko jest twoje, baw się dobrze. Tylko nie zapomnij o oddychaniu i uważaj na włosy. A dla ozdoby czapeczka z delikatnej bitej śmietany. Bardzo ci pasuje. Jest smaczna, spróbuj. Ej, to moje! Wow! Mmm, pyszności. Jaka delikatna. Ciekawe, co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk. Co my tu mamy? Aha, karma dla kotów. Wszyscy je uwielbiamy. Ale ta paczka jest dla ciebie, Nancy. No, pachnie tak sobie. Pewnie jeszcze gorzej smakuje. Ojej, prawdziwy deszcz o smaku tuńczyka. No, Nancy chyba się nie spodobało. Cóż, może następnym razem jej się poszczęści. A teraz znowu kolej Jillian. Ciekawe, co czekają tym razem.
Hmm.
Nacisnę ten przycisk. Sprawdźmy. O tak, to Coca-Cola. I to ile? Cała piramida. Ojej, Jillian, uważaj! Kola spada na ciebie jak grad. Obyś tylko nie nabawiła się guza. Ostrożnie. Klaunie zaraz oberwiesz.
Oh.
Ale za to możesz się cieszyć chłodną kolą.
Co? Ja mam karmę dla kotów, a ona Coca-Colę? To niesprawiedliwe. Nancy, mamy nadzieję, że tym razem ci się poszczęści. O, to przecież blaster. Można nim zamrażać różne rzeczy. Spróbuj.
What?
Jest załadowany i gotowy do lodowego ataku. Tylko uważaj. Ojej! Ups! Wow, mrożona kola smakuje jeszcze lepiej. Niczym lody. Jillian, daj mi spróbować. To ja zamroziłam ci kolę. Nie dasz? No to patrz. Moja broń zamieni cię w lodowy posąg. Ha, i co? Teraz możemy udekorować tobą zimowy park. A póki Jillian jest rzeźbą z lodu, zobaczmy, co będzie dalej. O, kakao Nesquik. Jakie pachnące i gorące. W sam raz, by roztopić naszą królową śniegu Jillian. Patrzcie! Udało się! Przyjemny czekoladowy prysznic. Co może być lepszego? Ale dobrze. Kurczę. Nancy, twój blaster już się rozładował. Nie możesz niczego zamrozić. Jillian, naciskaj na guzik. Tu jest tak ciekawie. Za każdym razem nowa niespodzianka. Co się teraz wydarzy? Wow, to szpiegowskie okulary. Mają je tylko prawdziwi szpiedzy. Pożyczymy je na chwilę. Czego się nie robi dla challenge'u? Łap, Jillian. Wyglądają rewelacyjnie. Baw się dobrze. Tylko uważaj. To cenny przedmiot. Wow, jakbym była w grze komputerowej. Co to? Jakieś podpowiedzi? Nacisnę ten uśmiechnięty przycisk. Myślę, że trafię na coś wspaniałego. Masz rację, Jillian. To wielkie wiadro słodkiego karmelowego popcornu. I jest całe twoje. Pyszne i chrupiące. Masz teraz zajęcie. Uporaj się z tą całą górą popcornu. Nie jest to łatwe zadanie, ale dasz radę. Kurczę, wow! Ale pyszności! Chcę jeszcze. Nacisnę jakiś guzik. Niech będzie różowy. Sprawdźmy, co dostałaś. Ojej, wielka torba kolorowych Skittlesów. Wiem, że je bardzo lubisz. Ech, szkoda, że w życiu pada deszcz ze zwykłej wody, a nie z kolorowych Skittlesów. Ale super! Zgadzam się. Okej, a co kryje się pod tym przyciskiem? Czekamy z niecierpliwością.
Wow, to gigantyczna paczka delikatnych marshmallows. Są przepyszne. Jillian, jesteś taką szczęściarą. Po prostu toniesz w słodyczach. Każdy chciałby być na twoim miejscu. Ciesz się. O tak, ale pyszne pianki. Mniam, mniam. Mogłabym jeść je wiecznie. Ej, a może podpowiesz mi, który guzik powinnam wybrać, żeby też dostać coś smacznego? E, tak, naciskaj zielony. Dziękuję. Ciekawe, co tam jest. Nie chcę cię martwić, Nancy, ale dostałaś rybę z puszki. Co za zapach! Och, fu. Cóż, może będzie ci smakować. Każdy ma inny gust. Niektórzy lubią coś na słono. Ups, ale ty chyba nie lubisz, co? Cóż poradzić, takie są zasady naszego challenge'u. Może trafić się wszystko. Jillian, oszukałaś mnie! Pożycz mi swoje okulary szpiegowskie. Ciekawe, co można przez nie zobaczyć.
Oh.
Ojej, są podpowiedzi i guzik do wyjścia. No w końcu na wolności. Ojej, co się dzieje? Pomocy! Przepaść! Co mam robić? Uff, było blisko. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Jillian, twoja kolej. Wybierz przycisk, ale koniec z podpowiedziami. Okulary przepadły. Ciekawe, co będzie. Ojej, Nutella! Jaka słodka! Czy może być coś lepszego niż wodospad z czekolady i orzechów laskowych? Gęsta, delikatna masa idealnie łączy się z puszystymi piankami marshmallows. Próbuj, Jillian.
Oh my God!
I jak? Chyba ci smakuje. Wydaje mi się, że wystarczy. No i co powiesz?
Hmm.
Znowu jej się poszczęściło. Spróbuję czerwony. Ojej! Słodkie fasolki Jelly Belly. No wow! Ale jest pewien haczyk. Te cukierki są dostępne we wszystkich smakach. Nie dowiesz się, jaki się trafi, dopóki nie spróbujesz. No i co? Jaki ci się trafił? Ojej, ile cukierków! Wyglądają dosyć ciekawie. Spróbuję. No i co, Nancy, opowiadaj. Ojej, to magiczny cukierek. Jesteś teraz niewidzialna. Nancy, gdzie się ukrywasz? Ej! Poszła sobie i nic mi nie powiedziała?
Hey!
Nancy, gdzie się ukrywasz?
No!
Nikt mnie nie widzi, ale super. O! Mój nos! Aj! Zaraz oberwiesz. Widzę cię. Czekaj, idę po ciebie. Gdzie jesteś? Wychodź! No dalej! Co to jest? Klucz od klatki. Hurra, jestem wolna. Teraz ty, Jillian. Chodź, chodź. Spadajmy stąd. Żegnaj, wredny klaunie. Pa, pa. Dobra, oto wasze paczki, można je zabierać.
Let's go!
Dziękujemy, panie dostawco. Zobaczmy, co włożyli do mojego pudełka. O, różowy mop. Świetnie. Zdecydowanie będzie mi pasował do stylowego czyszczenia pajęczyn z mojego ulubionego domku. Co za ogromny pająk. Mam nadzieję, że nie osiwieje od takiego okropieństwa. O, o nie! Jaki wielki pająk! Siedź tam teraz, ty potworze! Zaraz zamknę wszystkie pająki w tym odkurzaczowym więzieniu. A co mi włożyli do pudełka? O, gumowe rękawiczki! Świetnie, zaraz pozbędę się wszystkich śmieci z mojego przyszłego, wymarzonego domu. Precz z pajęczynami! Wspaniale! Yes! Wow, Kim! Tak, tak, wiem, że jestem wow. Ten różowy dywanik tak mi pasuje. Ale potrzebuję go do urządzania domu, więc uzbrajamy się w zszywacz i zaczynamy obszywać dom cudownie miękkim różowym dywanem. Uwielbiam ten kolor, idealnie podkreśla mój różowy nowy styl. A to serce będzie wyglądać niesamowicie na dachu domku. Wszyscy będą wiedzieć, że mieszka tu ślicznotka Kim. Teraz muszę trochę przyciąć włosy. Ale nie sobie, tylko na domku. Potrzebuję takiej samej pielęgnacji jak ja, aby być piękną przez cały czas. Mój dom jest gotowy. Co tam zrobiła Kim? Jakiś różowy kłębek wełny. Zaraz pokażę fajny projekt domu. I będę potrzebował do tego niebieskich Pringles. Wiedziałem, że kiedyś mi się przydadzą te puszki po chipsach, które zbierałem przez całe życie. Potrzebowałem ich właśnie na tę chwilę. A tu będą fajnie wyglądać moje ulubione niebieskie żelki. Ale to nie wszystko. Oreo! Uwielbiam te ciastka, więc przykleję je na dachu. Wow, świetnie to wygląda. I flaga! Gotowe! Auć, Mia, co ty tam robisz? Ja? Nadmuchuję balony. Będą idealnie pasować do mojego domku. Muszę nadmuchać wszystkie balony, żeby wystarczyło na cały domek. I ostatni. Uff, trochę się zmęczyłam. Widzę gwiazdki w moich oczach. O rany, Mia, jak się czujesz? Wszystko w porządku. Chcę jak najszybciej ozdobić mój domek. Dobra, zacznę od dołu i przejdę na samą górę. Te żółte baloniki przypominają mi długie kiełbaski. To tak zabawnie wygląda. A na górze dodam słoneczko. Wasze domy są takie kolorowe, co będzie dalej? Banany są takie pyszne, ale potrzebuję ich więcej. Wykopię dziurę i włożę do niej skórkę po bananie.
Świetnie. A teraz to wszystko podlejemy i czekamy. Wow! Jakie fajne bananowe drzewo wyhodowałam! A oto i moje ulubione banany. Okej, tu zdecydowanie będzie stał leżak, na którym będę odpoczywać. Zakrywam głowę, żeby nie dostać udaru i napiję się pysznego koktajlu. Cudownie. Oho, banany! Myślę, że moja sąsiadka nie będzie miała nic przeciwko, gdy kilka zjem. Cześć, Mia! Przyłapała mnie. Nie było mnie tu. Dobra, muszę wymyślić coś fajnego na moim podwórku. Wiem. Mam samochód, ale nie mam gdzie nim jeździć. Zbuduję gigantyczną trasę wyścigową. Połączę tutaj i tutaj. Wow, ale super! Tutaj stawiam samochód i BUM! Wow, jedzie tak szybko! To niesamowite! Uwielbiam samochody wyścigowe. Hej, Kim, chcesz się ze mną pobawić? Po co mi te dziecięce zabawki? Mam tu coś bardziej interesującego. Mam cały zestaw narzędzi i części mojej huśtawki. Muszę ją tylko złożyć. Zrobię to w mgnieniu oka. Mamy to! Moja różowa huśtawka jest gotowa. Posadzę w niej mojego jednorożca. Brakuje mi tu skrzynki pocztowej, inaczej jak będę dostawać wiadomości od fanów. O, ja też potrzebuję skrzynki pocztowej. Dostaję mnóstwo listów od przyjaciół z różnych krajów. Mam już nawet pomysł, jak ją pokoloruję. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce pocztowej. Jak pięknie! Wow, super! Ja też mam świetny pomysł. Poznajcie się, to hipopotam Bob. Będzie pilnował mojej poczty.
Yes. Awesome!
Dzień dobry wszystkim! Jestem listonosz Sam. Przyniosłem wam waszą pocztę. Jaką masz słoneczną skrzynkę pocztową, panienko? Oto twój list. Dzień dobry, panie Dan. Ja też przyniosłem ci list. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami. Aj, to boli! Nie przyniosę ci więcej poczty. Zmień skrzynkę. A kto tu mieszka? O rany, jaka ślicznotka. Ja ten tego list. Oj! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Co za wstyd. Oto twój list, piękna pani. Dziękuję bardzo. Muszę lecieć, do zobaczenia za tydzień. Coś mi się już znudziły te samochodziki. Wiem, mam do zrobienia całe wnętrze domu. Muszę szybko stworzyć pokój marzeń. Oj, ale tu pusto. Potrzebuję tu czegoś fajnego. Hmm. Zacznę od ścian. Niebieska farba na ścianach będzie wyglądać idealnie. Pomalujmy tu wszystko.
O rany, uwielbiam malować. Co tam dalej? No tak, dywan. Miękkie puzzle na pewno będą wyglądać spektakularnie w pokoju prawdziwego faceta. Super! A tutaj będzie ściana z moimi zabawkami. Oto i one. Jestem fajny i bawię się tylko fajnymi zabawkami. A niebieski człowieczek będzie to wszystko ochraniać. O, prawie zapomniałem o Hagi-Wagi. Kilka moich obrazków na ściany? No super! A z tym trzeba być ostrożnym. A to pudło będzie stało tutaj. Będzie idealne jako stolik.
Oh.
Już mam co na nim postawić. Domek dla mojego chomika. Poznajcie mojego małego chomika Pita. Będzie mieszkał ze mną. Pufa dla mnie i chyba wszystko gotowe. Ekstra. A teraz czas na relaks i zabawę z moim małym przyjacielem. On przynosi mi szczęście w moich grach. Mam prawdziwy pokój marzeń, jestem taki szczęśliwy. Tu jest niesamowicie fajnie. Też chcę urządzić swój pokój jak Den. Ale najpierw zrobię sobie paznokcie.
Yes!
Ten różowy mani doprowadzi wszystkich do szału. Dlaczego te ściany są tak okropnie białe?
Hmm. What?
No to nie przejdzie. Pomaluję je szybko na różowo. To takie słodkie. Zaraz narysuję serduszka w całym pokoju. Wygląda tak uroczo, zupełnie jak ja. Idealnie. Malujemy. Co to za pusta podłoga? Do bani! Różowe dywany są teraz w modzie. Dodam jeszcze kilka serduszek i łańcuch świetlny. Wspaniale. Przesyłam wszystkim słodkiego buziaczka. A co ja tu mam? To różowa żyrafa z super długimi ramionami. O! Przykleję ją tutaj. A to mój autorski obraz. Ten stolik będzie tu świetnie wyglądał. Akurat nie mam gdzie położyć swoich rzeczy. A tutaj będzie uroczy stolik z lustrem, żebym mogła być ładna każdego dnia. Powinnam poprawić mój makijaż. Jestem oszałamiająca. Moje włosy są najdelikatniejsze, a dobre perfumy to klucz do sukcesu, więc nie oszczędzamy na tym, dziewczyny. Cudownie, mój pokój jest gotowy. Jest najpiękniejszy ze wszystkich. Prawie zapomniałam przedstawić wam jeszcze jedną ślicznotkę w tym domu. To moja kotka Marta. Będzie tu ze mną mieszkać. Znalazłam nawet dla niej łóżeczko. Jest taka słodka. Te białe ściany mnie smucą. Muszę to naprawić i mam świetny pomysł. Najpierw pomalujmy ściany na żółto, aby było jaśniej i bardziej pozytywnie. Wylewam farbę i rozprowadzam ją wałkiem. Uwielbiam malować ściany. Zaraz narysuję wam słońce.
To ja wam wysyłam promienie dobroci i uśmiechu. Pięknie. A teraz musimy wszystko szybko zamalować. Idealny żółty kolor. Ale nie lubię siedzieć na podłodze. Muszę dodać coś miękkiego, jak piasek. Uwielbiam piasek z plaży. Jest taki miękki i ciepły. Super. A teraz powieszę kilka dekoracji na ścianach. Mam tu delikatny kwiatek i fajną kaczkę. Kwa, kwa. <laughs> A to mój stojak na różne różności. Prawie zapomniałam o moim najważniejszym przyjacielu, pluszowej kaczce. Usiądź i postawimy cię tutaj. Stolik będzie tu świetnie wyglądał. Potrzebuję też czegoś do siedzenia. To żółte nadmuchiwane koło będzie idealne.
Duh.
Tu jest tak fajnie. Aż mam ochotę zagrać na ukulele.
Oh.
Co wy na to? Później urządzę koncert, ale na razie powieszę je tutaj. Kwiaty na suficie będą idealne.
Okay.
I zdjęcie mojego ulubionego zwierzaka. Jest taki słodki. Kocham go. Przy okazji, gdzie jest Richie? Richie, chodź tutaj. Cześć, kolego.